Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Mamy dzisiaj środę, 8 marca, wszystkiego najlepszego dla wszystkich pań na świecie. A my sobie szybko przechodzimy już do rynku. Co się dzieje? Bitcoin 22 tysiące dolarów, jest prawie 2% na minusie w ostatnich 24 godzinach. Mam nadzieję, że rano jak odpalicie sobie te wiadomości, to ta cena się nie zawali bardziej, ale jest duże prawdopodobieństwo, że może zareagować bardziej w dół. No oczywiście nagrywam to w nocy, bo jak Azja sobie wstanie, to po wiadomości Powella może tutaj troszeczkę wysprzedaży robić. W każdym razie cały rynek stracił 1,5% i wynosi 1 bilion 66 miliardów dolarów, Ether 1550 dolarów i jest 1,5% na minusie. W ostatnich 7 dniach Bitcoin stracił 5,20%, a Ether 4%, więc ten ostatni tydzień nie był najlepszy dla kryptowalut. Zobaczmy, co najlepiej sobie poradziło w ostatnich 24 godzinach. Conflux tylko 3% na plusie, więc tutaj to nam potwierdza to, co przed chwilą powiedziałem. 2,5 XRP, tu ciekawe też się rzeczy dzieją i Curve DAO 1% na plusie. Najgorzej sobie poradził OKB Token 10% na minusie, Hex 10% na minusie i Stacks 10% na minusie. Tak to wygląda. Co my tutaj mamy? A nie, może pierw kalendarzyk. Nie, dobra, już jak mamy to tak, to tak. W każdym razie złotówka osiągnęła, no praktycznie mieliśmy 4,38 i w pewnym momencie boom, oczywiście po słowach Powella, na 4,44. Sam Bitcoin, gdzie nam uciekł Bitcoin? Sam Bitcoin się trzyma na 22 tysiącach, okrągłej cenie, troszeczkę mamy do oporu 21 500, ale możemy nawet zobaczyć 20 200, albo nawet niżej, nie wiem, zobaczymy w każdym razie, jak rynki sobie to przemielą, przetrawią, bo mamy tak, ogólnie mamy jutro, znaczy jutro, dzisiaj już środę, 8 marca, przemówienie prezesa Banku Centralnego Europejskiego pani Lagarde, zmiana pożarniczego zatrudnienia ADP w USA, no i zeznania prezesa Fedu o 16, miejsca pracy dzięki turystyce o 16 i na koniec dnia 16:30 zapasy ropy naftowej. W Kanadzie o 16 decyzja w sprawie stóp procentowych, poprzednio 4,5%, prognoza to 4,5%, a jak będzie, to się dowiemy. Tak to wygląda. No i dlaczego tutaj tak rynki nam zareagowały dość mocno? Ja myślę, że i tak Bitcoin mocno nie spada. Z 25 na 23, co to jest dla Bitcoina? W każdym razie Fed mówi, że dzisiaj, w sensie nie dzisiaj, tylko we wtorek mówił w przemówieniu, że Jeżeli będzie potrzeba, to system rezerwy federalnej może być zmuszony do podwyższenia stóp procentowych bardziej niż się spodziewano. Jeśli nadchodzące dane statystyczne wskazywałyby potrzebę szybkiego tempa podwyżek stóp procentowych niż dotychczas, to bank jest na to przygotowany, by zaostrzyć politykę monetarną. Kolejne zebranie FOMC jest zarezerwowane na 21 lub 22 marca. Z doświadczenia jednak wiemy, że zazwyczaj jest to środa, więc 22 marca pewnie będziemy mieli kolejną decyzję w sprawie stóp procentowych. Pamiętajmy, że samo podnoszenie stóp procentowych to jest nie tylko polityka monetarna banku centralnego, lecz także słowa, więc Powell nie mógł powiedzieć nic innego jak na mnie, jak dla mnie oczywiście, ponieważ większość ludzi by się rzuciło na zakupy i by mogli się wywołać jeszcze większą inflację, więc nawet jakby chcieli obniżać pod koniec roku, to pamiętajmy, że w każdej chwili mogą zmienić zdania. Ja osobiście zawsze dzielę na pół albo jeszcze przez większą liczbę, dzielę na mniej słowa osób, które są bardzo wpływowe. Dodatkowo Powell jeszcze nam mówi, że nie chcemy dusić innowacji kryptograficznej, ale sektor kryptowalut to bałagan i że trzeba zachować ostrożność, w szczególności banki powinny zachować tę ostrożność w angażowaniu się w cyfrowe aktywa. No i oczywiście są konieczne regulacje. Tutaj macie całe te wypowiedzi na CoinDesku. No i oczywiście <laughs> wiemy dobrze, że to jest opozycja. Nie zabrakło także informacji to do stablecoinów. Myślę, że stablecoiny to będzie tak naprawdę ich bardziej męczyło ten temat, bo jakby nie patrzeć, to jest emitowanie dolara. Teoretycznie, bo w praktyce to powinno być zabezpieczone dolarem. No ale dobra, mniejszy z tym. Przechodzimy sobie do kolejnych wiadomości. Na BitHubie czytamy jakiegoś gościa, który wróży nam z fusów, że złoto do 2028 roku będzie warte 2400 dolarów. Pan, dla mnie to jest wiedza głupców, może być warte 2000, może być warte 5000, w zależności co się będzie działo na świecie, jaki będzie dodruk i takie wróżenie to jest, wiecie jak jest. Teoretycznie przez to, że dolar traci, złoto powinno rosnąć, ale tam jeszcze jest manipulacja, jakby nie patrzeć, te wszystkie kontrakty, papierowo złoto i wiecie, jak dla mnie złoto jest bardzo dobrym nośnikiem wartości w czasie, ale długoterminowym, bardzo długoterminowym, czyli 10, 20, 30 lat. A jeżeli teraz byście chcieli szukać jakiejś dźwigni finansowej, żeby się troszeczkę wzbogacić bez właśnie używania jakichś pochodnych papierów, bo jak dla mnie to tam jest bliżej do hazardu niż do inwestowania na pochodnych papierach, to myślę, że są ciekawsze rejony, gdzie warto się zainteresować właśnie kryptowaluty, no bo jakby nie patrzeć, market złota wynosi 12, może teraz 11, jak spadło troszeczkę, w każdym razie waha się między 11 a 14 bilionów dolarów. No i zobaczcie, jakby wzrosło miało wzrosnąć o 100%, to jest potrzeba dużo kasy. Oczywiście no nie potrzeba tyle kasy, żeby jeszcze raz co jest włożone w złoto, tylko chodzi o to, że tak czy siak jest to duży market, jest duży, mały procent przepływów do zapasów i tak powinno być oczywiście, ale w każdym razie 100% na złocie to jest dużo, tak? Ale 100% na kryptowalutach to jest mało. Dlatego ja osobiście wybieram krypto, a w szczególności bitcoina. No dobra, przechodzimy sobie do bardzo ważnej wiadomości, bo jak wiecie doskonale, też wam mówiłem w poprzednich wiadomościach, że Tether został oskarżony o pranie brudnych pieniędzy, a dodatkowo został podany, że fałszował konta, nie konta, tylko papiery przy zakładaniu kont bankowych. To są grube oskarżenia, jednak Tether nie pierwszy raz spotkał się z takimi oskarżeniami i możemy sobie zauważyć, oni odpowiedzieli, Bitfinex i Tether mają świetnej klasy program zgodności i postrzegają obowiązujących wymogów prawnych dotyczących przeciwdziałania praniu pieniędzy, poznawania klientów i finansowaniu terroryzmu. Więc oni tutaj mówią, że jak najlepiej sobie z tym radzą i że tutaj WSJ, czyli Wall Street Journalist, są klaunami i sieją dezinformację i mówią nieścisłości. W każdym razie warto sobie zastanowić się, komu by było na rękę tutaj sianie takiej dezinformacji, zbijanie ceny bitcoina i innych krypto, bo jakby sieją ten FUD, no to ludzie się boją, że krypto upadnie. Czy czasem to nie jest na rękę pewnym instytucjom, które by chciały zebrać jeszcze więcej krypto? Warto zawsze się zastanowić, bo te wszystkie upadki, te wszystkie rzeczy, które się dzieją dookoła krypto, też pamiętajmy, że ktoś na to stawiał kapitał. Ktoś większym kapitałem zazwyczaj wyciąga wartości z takich rzeczy, z takich upadków. No i ciekawe, czy ktoś czasami nie pomagał, żeby dane instytucje popadały. Oczywiście ja nie jestem za takim mówieniem, że ktoś jest jakaś, oni rządzą, wiadomo, prawa rynkowe są tutaj dość nieubłagane. Jeżeli ktoś ma większy hajs, widzi jakieś dziury, które mógłby wykorzystać, to je po prostu wykorzystuje. No ale ja tutaj oczywiście patrzę w stronę, mówiąc o nim, mam na myśli BlackRock, który odkąd wszedł w Coinbase, w bardzo dziwny sposób są inne giełdy atakowane. Upada FTX, oczywiście oni tu mieli dużo bałaganu, ale upada FTX, Binance dostaje co chwilę jakieś ataki, Coinbase oczywiście sobie jakoś tam żyje, nie ma jakichś większych problemów, a wszyscy, co dookoła chcą wejść, mają problemy. Bank krypto Silvergate upada, przez to Bybit musi wstrzymać wypłaty w USD. No jest to, wszystko to zastanawia, tak? Jak zaczniecie łączyć kropki, to wszystko jest takie zastanawiające. W każdym razie Przechodzimy sobie do giełdy Kraken, który planuje uruchomić niebawem swój własny bank krypto i nie tylko krypto. W każdym razie jestem bardzo ciekawy, jak oni sobie z SEC-iem poradzą, bo mogą mieć tutaj kolejną agresywną politykę w stronę swoją. Giełda Kraken na własnej skórze doświadczyła działania <laughs> tej właśnie instytucji, gdzie do tego muszą zapłacić 30 milionów kary właśnie od SEC-u, nie? Więc widzimy tutaj, tu są dziwne rzeczy się dzieją. No dobra, lecimy sobie dalej. Gospodarka Salwadoru została wzmocniona dzięki Bitcoinowi. Tak sobie możemy przeczytać na bitcoin.pl. Tutaj chodzi głównie o turystyce, że wzrosła aż o 95%. No i nic dziwnego, sam tutaj się wybieram, jak będzie tylko okazja do Salwadoru, właśnie z tego powodu, żeby tam zobaczyć. Dodatkowo walczą tutaj podobno z gangami. Jeżeli ktoś jest, kto mieszka w Salwadorze, to bardzo fajnie jakby nam dał znać, czy faktycznie tutaj jest o wiele spokojniej i że zostały tutaj pozamykane dość dużo osób z tych gangów, bo Mukebele na Twitterze bardzo mocno się tym chwali. Oczywiście tutaj jeszcze inne sektory też troszeczkę powzrastały, ale pamiętajmy, to nie jest jeszcze czas, żeby mierzyć osiągnięcia Salwadoru po przyjęciu Bitcoina. Taki czas nastanie za 5-10 lat. No dobrze, moi drodzy, lecimy sobie, no oczywiście nie lecimy, zostajemy praktycznie w temacie SEC-u, który podaje kolejną firmę krypto, projekt BK Coin i jednego z współwłaścicieli wytacza tutaj im proces, więc SEC sobie działa w najlepsze, zobaczymy, które projekty zostaną dalej atakowane. A tutaj jest bardzo ciekawy news, chodzi o Binance i ich sieć. Oni mają już dwie sieci, Binance Smart Chain, mają sieć jeszcze tą pierwszą Beacon Chain i tutaj, dobrze mówię, Beacon Chain? Jo, Beacon Chain BNB i BNB Smart Chain. No i teraz sobie otwierają BNB Greenfield. Do czego ma być ta sieć? Jak sobie tutaj czytamy, że umożliwi to zdecentralizowaną aplikacją dApps przechowywanie i wymianę danych, które będą w 100% ich własnością. Przypomina to troszeczkę właśnie takie projekty, o których robiliśmy badania z chłopakami typu Filecoin. I zalety zdecentralizowane przechowywania danych, wyższy poziom bezpieczeństwa, mniejsza podatność na awarie, wolność i brak cenzury, większa prywatność, zachęty, do czego może być wykorzystane, hosting stron internetowych, bezpieczne przechowywanie w chmurze, no i wiadomo, do wszystkich rzeczy, które publikacja danych, ale na końcu mamy napisane rynek danych osobowych. To jest ciekawe, nie? Pozwala na posiadanie własnych danych, mogą być one chociażby informacje takie jak od strony stron, Rejestrację, kliknięcia, dane dotyczące zachowań i inne. Rynek danych osobowych. Brzmi po prostu, jakbyśmy mogli handlować danymi <laughs> osobowymi. Niesamowite. No i dobra, ostatnia wiadomość. Banki pakistańskie zgadzają się na rozwój systemu KYC opartego na blockchainie. Jak czytamy sobie na Cointelegraph, Palestyńskie Stowarzyszenie Banków, grupa 31 tradycyjnych banków działających w Pakistanie podpisało umowę na opracowanie platformy KYC opartej o blockchainie. Ciekawe, ciekawe. No dobra, teraz sobie przechodzimy już do analizy. Ci, co nie interesują ich wykresy, mogą sobie na spokojnie wyłączyć. Życzę Wam miłego dzionka, a my lecimy sobie z analizą. Widzimy, że Bitcoin przetransferował w ostatnich 24 godzinach 3,3 miliarda dolarów, 353 exahaszy to jest hash rate sieci, bardzo wysoki hash rate sieci. Sieć Bitcoina rozwija się w najlepsze. Zazwyczaj cena podążała za hash rate'em, a hash rate za ceną, więc ciekawy jesteśmy, czy w tym przypadku też tak nie będzie, ale może być z opóźnieniem. 10 satoshi za byte, najwyższa opłata w bloku. Mamy aż 36 bloków w kolejce. Wypalonych Bitcoin, Etherów od samego merge'a mamy aż 48 tysięcy sztuk. To jest naprawdę duża ilość. W ostatnich 24 godzinach wypalone 1527 Etherów, 35 Gwei to jest opłata transakcyjna na sieci Ethereum i podobno, jeżeli jest powyżej 17 Gwei, ktoś to liczył, to Ethereum wchodzi w deflację. Etheru się naprawdę bardzo dużo wypala. Gdyby się tyle nie wypalało, to byśmy mieli od samego merge'a, moi drodzy, 2 miliony Etherów więcej, więc jest to naprawdę ciekawe zjawisko, co to zrobi w przyszłości z ceną. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne. Bitcoinów na giełdy wpłynęło 10,5 tysiąca dolarów, 2600 Etherów i aż 100 tysięcy BNB, więc moi drodzy, jeżeli jesteście jeszcze, nie wiem jakim cudem posiadaczem BNB, no chyba że kupowaliście na dołkach, no to warto się zastanowić, no chociaż teraz po takich cenach, zobaczmy, jakie BNB w ogóle ma. BNB w ogóle dostało coś? No nie, jakoś tam mocno nie dostało. No w każdym razie jak ja osobiście wszystkie wyrzucone mam, kiedy tylko FUD się zaczynał. Chociaż ja już dużo BNB nie miałem, bo większość wysprzedałem 24, jak dobrze pamiętam, kwietnia 2021 roku. Wszystkie prawie alty zostały skeszowane, a potem jakieś cząstki tylko do tradingu. No dobra, mniejszy z tym. Netflow też ciekawie wygląda, bo na przykład widzimy XRP, że dużo pieniędzy tutaj płynie i z tych wszystkich spadków XRP się znalazło z jednej, które miało wzrosty, więc ciekawe, czy tutaj się ktoś nie ustawia na przykład pod wygraną XRP, albo są jakieś przecieki danych, bo od jakiegoś czasu można by było obserwować właśnie płynący kapitał do tych tokenów. Jest to bardzo zastanawiające. Na giełdach mamy niby 1 940 000 bitcoinów, wolumen na futuresach 48,7 miliarda dolarów, likwidacje w ostatnich 24 godzinach 55,8 miliona w longach i 17,6 miliona w shortach.
Indeks strachu i chciwości wynosi 49 i znajdujemy się na neutralnym terenie. Token Unlock, jeżeli kogoś tutaj interesuje, warto sobie zawsze zobaczyć, jakie coiny mają odblokowanie, jaki procent i w jakim czasie. Jeżeli posiadacie te coiny, to się warto zastanowić, czy ich lepiej nie zredukować pozycji, albo coś z nimi nie zrobić, albo się przygotować na zakupy. Nie wiem, w zależności wszystko od waszej strategii. Order booki bez kontraktów terminowych. Widzimy, że mamy 2000 bitcoinów na sprzedaż przy 22 tysiącach dolarów, a na zakup 3000 bitcoinów przy 21 500 i 600 przy 22, więc ciekawie tutaj się dzieje. Jeżeli jednak zaznaczymy sobie kontrakty terminowe, no to widzimy prawie 11 tysięcy bitcoinów na sprzedaż przy 22 500 i przy 22 2000, ale przy 21 500 już mamy aż 16 tysięcy bitcoinów, więc teoretycznie rynek jakby się przystawił na 21 500 w te okolice i ustawił tam zlecenia, no bo tam też mamy ten opór, nie? Który wam pokazywałem. Dodatkowo właśnie na tym oporze jest dużo zleceń, więc teoretycznie byśmy mieli tam ciężko do przebicia, ale praktycznie wiemy, że jeżeli jakiś tylko grubas pomyśli albo zarazi się strachem, że to jest dobry moment na sprzedaż, to może przelać bitcoiny, które nie są na zleceniach i je sprzedać. No i także w drugą stronę, jeżeli ktoś powie, o dobra cena, trzeba kupić, no to może ktoś przelać dolary i szybko kupić, więc takie informacje warto traktować tylko informacyjnie. No i na koniec sobie warto przejrzeć jeszcze dashboarda Crypto Quanta i w sumie to można udostępnić chyba tego dashboarda, to może wam w Twitcie puszczę jutro, bo znaczy w środę, czyli dzisiaj, bo już teraz w nocy mi się tego nie chce sprawdzać, ale chyba można, bo widziałem, że ludzie to udostępniają. Nic tutaj się nadzwyczajnego nie dzieje. Widzieliśmy podobno jakieś wpływy większe, ale tutaj jeszcze tego nie widać. To są wpływy? Nie, to jest outflow, inflow. Tutaj jeszcze tego nie widać. Niby 7 marca jest ostatni, ale nie, mamy w nawiasie, że niedokończona data, więc dane są niedokończone. Kurczę, o co ja tu zrobiłem? Dane są niedokończone, więc może się odświeżą i jutro, pojutrze, jak będziemy nagrywać, to te informacje będą odświeżone. No tak to wygląda. Wszystko hash rate sieci oczywiście bardzo wysoko i trudność kopania także bardzo wysoko, więc górnicy nie mają łatwego czasu cały czas, bo cena troszeczkę teraz znowu opadła, chociaż i tak jest lepsza niż na 15 tysiącach dolarów, ale hash rate poszedł do góry, więc i trudność poszła do góry. Opłaty transakcyjne sieci Bitcoina cały czas nisko, więc to cieszy. Mimo że się troszeczkę zaczęło dziać przez to ładowanie tych wszystkich NFT i innych rzeczy na Bitcoinie, Jednak dalej widzimy niskie opady. Dobrze, dziękuję Ci, że zostałeś ze mną do końca. Życzę Tobie miłego dzionka. Jak będzie czas, to w czwartek pojawi się filmik z kryptoporadnikiem. Mam dla Was fajny temacik szybki do omówienia, właśnie jak sobie wyszukiwać coiny, jak ich pilnować, jak pilnować ruchów grubasów, w szczególności na jakichś tokenach. Myślę, że taka wiedza bardzo się przyda. No i słyszymy się pojutrze także z następnymi wiadomościami. Dzięki, że zostałeś do końca. Zostaw łapkę, napisz komentarz i życzę Tobie jeszcze raz miłego dzionka. Hej!